Witamy, jak się nazywasz?
Kuba.
Co będziesz robił?
No jeździł na lodzie.
A jaki jest twój specjalny trik?
Specjalny, no to jest taki, no sami zobaczycie, no taki zajebisty, że no nie wiem, jak to nazwać.
Okej, to proszę nam przedstawić. Witamy, jak się pan nazywa?
Adam Kuczyński.
Co będzie pan robił?
I ślizgał się.
A jakieś specjalne triki?
Tak, jazda na plecach.
Okej, proszę nam pokazać.
Proszę zobaczyć. Nie, poczekajcie, mi się w kałużę wjebał.
Okej.
Siemka.
<laughs> Kim jesteś?
Zgredek.
Co przedstawisz?
Ślizg.
Jakieś specjalne triki?
Pewnie.
Jakie?
Ukryte, ukryte.
Aha.
Na finał.
To proszę nam przedstawić.
Biegnij, biegnij za nim, biegnij.
To ja sam wrócę, nie chcę z wami. No poszedł.
Jak tam wrażenia?
Witam, oto już finały tańca na lodzie. Do finału dostali się Kuba
Okej.
i Adam.
Okej.
Spotkają się za 2 minuty, tuż po przerwie. W finale wystąpi Adam. Mam nadzieję, że pokaże coś lepszego niż w pierwszej i drugiej rundzie. Zapraszamy.
Pierwszy jest Adam. Jak tam wrażenia?
Kolana bolą.
Oto jest nasz drugi finalista Kuba. Zapraszamy.
Kręci się, kręci się.
Minęły finały, wiemy, widownia głosowała na Adama i Kubę. I za chwilę dowiemy się, kto wygrał. Proszę poczekać. Jebany pół.
Losujemy głosy.
Okej. Za chwilę wam powiem. Już wiem, kto wygrał. Zgadnij, kim jesteś.
Jestem zwycięzcą.
Nie, przegrałeś. O, to nasz zwycięzca. Otrzymujesz. Witam, minęły finały. Przeliczam.